Cześć, tu Kasia ze sklepu BoboWózki Jelenia Góra. Dzisiaj przedstawię Wam Baliosa S Lux, nową wersję z 2023 roku z nowym materiałem. Zobaczcie, jak się świetnie prezentuje. Mamy spacerówkę. Nowe pasy. Pasy są regulowane praktycznie tak jak w fotelikach, gdzie nie mamy już problemu, że jak ubraliśmy dziecku cięższą kurtkę, to musimy nagle sobie gdzieś tam te pasy przepinać, tylko teraz wystarczy je poszerzyć i jedną ręką tutaj paskiem pociągnąć i dopasowujemy tak, jak potrzebujemy, tak na dobrą sprawę. Więc naprawdę świetne rozwiązanie, bardzo wygodne i dużo ułatwi na pewno to rodzicom. Dodatkowo pasy też tutaj mają tą regulację wysokości, więc dla mniejszego dziecka zostawiamy na samym dole, dla większego dajemy troszeczkę wyżej, zawsze tak, żeby pas wychodził na równi z ramią. Więc z jednej i z drugiej strony możemy regulować. Bez zmian pozostał podnóżek, który jest regulowany. Możemy dać go na sam dół, przy większym dziecku dajemy właśnie niżej, żeby nóżki mogły dotykać do oparcia. Do spania jak najbardziej możemy go rozłożyć. Tak samo plecy dajemy do tyłu, mamy rozkładane oparcie i jest praktycznie na płasko, z delikatnym uniesieniem. Budkę powiększamy w ten sposób. Dodatkowo jeszcze możemy materiał powiększyć i wtedy już zasłaniamy większą część dziecka. Dodatkowo mamy tutaj też okienko w jakieś cieplejsze dni z wentylacją, więc możemy odsłonić tą część i mamy wentylację praktycznie przy buźce dziecka, więc dodatkowo jeszcze lepiej, bo zawsze będzie dopływ świeżego powietrza. Chłodniejsze dni zasłaniamy i możemy iść na spacer. Zwróćcie też uwagę, że w nowej wersji rama nie jest już w kolorze srebrnym, tak jak w poprzedniej, tylko jest to rama z takim delikatnym kolorem. Rączka jest obszyta ekoskórą, zarówno przy każdym kolorze wózka. I tak samo rączka jest przy pałąku na spacerówce, więc estetycznie naprawdę super świetnie to wygląda. Na pewno wielu rodzicom bardzo będzie się podobało. W nowej ramie mamy też dodaną amortyzację tutaj w tej części. Co widać, że naprawdę wózek bardzo fajnie amortyzuje i pracuje. Na pewno poradzi sobie na nierównościach, takich nawet jak kostka, czy gdzieś jakaś bardziej polna droga. Pamiętajcie też, że spacerówka składa się razem z ramą i to bez różnicy, czy jest wpięta przodem, czy tyłem do kierunku jazdy. Wystarczy tylko odchylić tutaj oparcie, przerzucić je naprzód. Możemy sobie zahamować wózek, żeby nam nie odjeżdżał. I mamy wózek złożony.
Przepniemy teraz na gondolę. Wypięcie jest takie samo jak w poprzedniej wersji, czyli dwa przyciski z jednej i z drugiej strony. Wciskamy i wygodnie łapiemy sobie spacerówkę i gondolę wkładamy w to samo miejsce. Tak wygląda wersja głęboka. Odpinane przykrycie na okres letni możemy ściągnąć. Mały daszek można w razie czego schować. Łódkę też można dać do tyłu. Tu są z tyłu przyciski, więc wystarczy tylko wcisnąć i przechylić ją do tyłu. Wnętrze gondoli. Wyściółkę możemy ściągać do prania, co jest też bardzo wygodne. Dodatkowo została tutaj ona wyposażona w dwie kieszonki, na przykład żeby schować smoczek. I zmiana jest w dnie gondoli. Zobaczcie sami, że tutaj mamy bardzo fajnie wentylowaną gondolę, więc na pewno podczas upalnych dni świetnie się to sprawdzi, że gondola będzie bardziej oddychająca, ale też nie martwcie się, bo w zimę na pewno też się nie wychłodzi, więc to jest taka zmiana w porównaniu do poprzedniej. Mamy też wentylację w tej części, więc też w jakieś cieplejsze dni możemy sobie dodatkowo tutaj tą wentylację zrobić i z niej skorzystać. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda wózek na żywo, no to zapraszamy. BoboWózki Jelenia Góra, ulica Klonowica 2.